Rozdział 45. Doceniaj to, co masz. Gdybym miała powiedzieć, czy Sherlock przechodził żałobę, odpowiedziałabym, że nie, a przynajmniej niejawnie. Kto wie, co się dzieje w jego głowie. Też średnio miał możliwość jakoś bardziej wczuć się w śmierć Irene, skoro nawet nie wyprawiono jej pogrzebu. W końcu w świetle prawa Adler nie żyje od kilku lat. Holmes co prawda przez pierwsze parę dni był bardziej cichy i rzadko kiedy coś mówił, ale nie mogłam mieć o to pretensji. Po śmierci Irene zadzwoniłam do Johna i Mary, żeby im wszystko opowiedzieć oraz zeznać, jak ze śmiercią Adlera radzi sobie Holmes. Może samo to, że już nie żyje, nie byłoby aż tak wstrząsające, ale trzeba pamiętać, kto ją zabił. Watsonowie powstrzymali się od komentarza i tylko zapewnili, że przyjadą w przeciągu tygodnia. Dotrzymali słowa i wpadli do nas na chwilę. Ich odwiedziny naprawdę pomogły. Sherlock znów wrócił do swojego nietypowego humoru. Ich wizyta również sprawiła, że Holmes uraczył mnie kilkoma utworami na skrzypcach, więc już wtedy przestałam się martwić o jego stan psychiczny. Dziś znów budzą mnie dźwięki smyczka przesuwanego na strunach skrzypiec. Była to raczej pogodna melodia, więc z lekkim uśmiechem zwlekam się z łóżka i idę się ubrać. Po porannej toalecie schodzę na dół i zastaję Sherlocka grającego przy oknie. Idę zrobić sobie kawę i już z parującym napojem zagłębiam się w fotelu, wsłuchując się w piękną melodię. Do późnego południa przesiadujemy w salonie, zamieniając może kilka słów i rozkoszując się wiosennymi promieniami słońca, które przedzierają się do naszego pokoju. Błogą ciszę przerywa jednak brzęczenie komórki detektywa, którą prędko otwiera i przykłada do ucha. Po chwili nasłuchiwania jego twarz tężeje, a usta ściągają się w wąską linię. Dobrze, zaraz będę. Chwilę milczy. Zapytam. Rozłącza się i zrywa z fotela, a ja unoszę brwi trochę zaniepokojona. Co się... Mój ojciec był w mieście i miał wypadek samochodowy. Wstaję tak szybko, że niemal się wywracam. Słucham? Jestem naprawdę przerażona. W końcu rodzice Sherlocka nie są już młodymi ludźmi i nawet upadek ze schodów może skończyć się tragicznie. Jest w szpitalu. Moja mama już jedzie. Zakłada płaszcz. Nie wiem, czy ty chcesz. Oczywiście! Zapewniam całkowicie szczerze, biorąc do ręki kurtkę. Nawet gdybyś nie zaproponował, i tak bym pojechała. Wymijam go w drzwiach i zbiegam po schodach. Holmes do mnie dołącza i razem łapiemy taksówkę. Mycroft ma teraz jakieś ważne spotkanie, więc będzie później. Informuję, gdy już siedzimy w samochodzie. Czekaj, ty chyba żartujesz. Holmes unosi brew, zaskoczony przejęciem w moim głosie.
Pragnę ci przypomnieć, że mój brat zajmuje się sprawami państwa. Co za różnica? Poradzą sobie bez niego. A tu przecież chodzi o waszego ojca. Sherlock odwraca głowę, a ja ledwo powstrzymuję się od kolejnego komentarza. Dojeżdżamy pod szpital i oboje szybkim krokiem wchodzimy do poczekalni. Twojej mamy jeszcze nie ma? Pytam, rozglądając się po ludziach wokół. Najwyraźniej. Mruczy pod nosem, a ja już podchodzę do recepcji. Przepraszam, Timothy Holmes podobno gdzieś tutaj jest. Kobieta za ladą chwilę się zastanawia i zaczyna coś wystukiwać. A państwo to... Szturcham Holmesa w ramię, więc w końcu odpowiada. Jestem jego synem. A rozumiem. Kobieta chwilę wpatruje się w ekran komputera. Ach tak, wypadek samochodowy, ma teraz badania. Nie jestem w stanie powiedzieć nic więcej, przepraszam. Kiwam głową i odchodzę parę kroków do tyłu. Nerwowo zaciskam dłonie, co Sherlock zauważa. Dlaczego? Chcę o coś zapytać, ale właśnie wtedy zauważam Wandę Holmes, która zjawia się w recepcji. Zrywam się z miejsca, by do niej podejść, a jej syn idzie krok za mną. Jak tak szybko przyjechałaś? Pytam, ściskając kobietę na powitanie. Szczęście, że też byłam poza domem, informuję lekko roztrzęsionym głosem, obejmując Holmesa. Coś wiadomo? Kręcę głową, na co pani Holmes ukradkiem stara się przetrzeć oczy. Na pewno wszystko będzie dobrze. Ma badania. Wyjdzie z tego. Musi wyjść. Mówię, starając się brzmieć pewnie, chociaż wiem, że nie możemy niczego być pewni. Bez namysłu kładę rękę na ramieniu kobiety i prowadzę do krzeseł, gdzie opada z westchnieniem. Wiesz coś więcej? Wanda lekko kiwa głową. Zadzwonili ze szpitala, że miał zderzenie czołowe, a karetkę wezwał drugi kierowca, któremu jakoś udało się złapać telefon. Nie mam pojęcia, jak to się stało, ani kto zawinił, ale przecież Tim zawsze prowadził tak rozważnie. I chociaż rzadko to robi, to za kierownicą czuje się naprawdę pewnie. Klepię kobietę pokrzepiająco po ramieniu. Na pewno wszystko się wyjaśni. Najważniejsze, żeby wrócił do zdrowia. Nie chcę mówić, żeby przeżył, bo te słowa nawet nie są w stanie przejść mi przez gardło. Moje dłonie lekko się trzęsą, ale nie zwracam na to uwagi. W przeciwieństwie do Sherlocka, który mi się przygląda. W zasadzie, czemu się tym tak bardzo przejmujesz? Powoli odwracam głowę w stronę przyjaciela, nie będąc w stanie uwierzyć, że naprawdę zadał mi to pytanie. Moje policzki przybierają bordowy odcień. Sherlock! Jego matka próbuje delikatnie upomnieć syna, ale nie zamierzam tego jej zostawiać. Czy ty się słyszysz? Podnoszę głos, prostując się i stając naprzeciw niego, na co unosi brew.
Chodzi mi tylko o to, że przecież nie znasz moich rodziców aż tak dobrze. Za to ty znasz ich przez całe życie, a kiedy toczy się walka o jednego z nich, nawet nie potrafisz zdobyć na jakiekolwiek słowa otuchy do swojej matki. Paru pacjentów i gości odwraca się w naszą stronę, bo muszę przyznać, że niemal zaczynam krzyczeć. Nie mówiłam nic wcześniej, bo bardziej skupiłam się na tym, że twój ojciec miał wypadek. Jak możesz być nawet w takiej sytuacji tak bezduszny? Ja rozumiem, że może i stosunki twoje i twoich rodziców nie są najlepsze, ale to nie znaczy, że masz zachowywać się jak ostatni cham. Pytasz, czemu ja się tak przejmuję? Może dlatego, że ty nie jesteś w stanie. Nie masz pojęcia, jak wielkie masz szczęście, bo możesz mieć przy sobie swoich rodziców. I chociaż mieszkasz gdzie indziej, chociaż odwiedzasz ich raz na rok, to jak ich zabraknie, nie dasz rady po prostu tego przyjąć. To jest ktoś ważny i nigdy nie powinieneś o tym zapominać. Doceniaj to, co masz, bo w każdej chwili możesz to stracić. Do moich oczu napłynęły łzy. To jedyny temat, który mógł mnie aż tak poruszyć. Chociaż straciłam ich przecież tak dawno, to wciąż jest we mnie ta pustka, która właśnie została przebita nożem. Nawet nie zdałam sobie sprawy, że wszyscy ludzie w poczekalni umilkli i każdy tylko wlepia w nas wzrok. Odwracam się cała roztrzęsiona w stronę Wandy i z początku chcę ją przeprosić, ale widzę tylko wyraz wdzięczności na jej twarzy i niesamowitego wzruszenia. Przepraszam, ale... Jakaś pielęgniarka położyła mi rękę na ramieniu. Oczywiście! Zapewniam wciąż podniesionym głosem. Wiem, że nie powinnam krzyczeć. Trochę łagodnieje, chociaż ton wciąż mam napięty. Już wychodzę i dowiem się, czy drugi Holmes Junior postanowi przywlec tutaj swój tyłek. Odwracam się i szybkim marszem odchodzę, nie widząc twarzy Sherlocka. Kiedy opuszczam budynek szpitala, dochodzą mnie jeszcze przyciszone szepty oraz kilka oklasków. Wiem jedno, chociaż detektyw nigdy nie przejmuje się opinią innych, to właśnie został sam w pomieszczeniu pełnym ludzi, którzy przed chwilą usłyszeli wystarczająco, żeby odczuwać do niego niechęć i nie sądzę, że da radę zachować zimną krew. Skręcam za budynek, stając przy ścianie i wyciągając z kieszeni komórkę. Zanim wybiorę numer Mycrofta, muszę wziąć kilka głębokich wdechów i przetrzeć zawilgocone oczy. Brat Sherlocka odbiera po trzecim sygnale. Nie dzwoń do mnie, kiedy... Mam głęboko gdzieś twoje spotkania. Nie musisz być przy wszystkich obecny, a nawet jeśli, to jak często lubisz zaznaczać, jesteś brytyjskim rządem, tak więc chyba masz na tyle władzy, żeby przesunąć jedno cholerne spotkanie na inny dzień, bo ty już 5 minut temu powinieneś być w drodze do szpitala. To jest twój ojciec i chociaż jesteś najbardziej wkurzającą osobą, jaką znam, chciałby, żebyś przy nim był, a szczególnie chciałaby twoja matka, więc zabieraj tyłek w kroki i przyjeżdżaj.
Rozłączam się, oddychając ciężko. Gdzieś głęboko czuję palącą satysfakcję za nakrzyczenie na Mycrofta. Ale w rzeczywistości skupiam się na uczuciu frustracji i bólu. Sądzę, że wyrzuciłam z siebie pretensje nie tylko do Sherlocka i Mycrofta. Po części te wyrzuty kierowałam również do siebie. Moje relacje z rodzicami nigdy nie były najlepsze. Lecz gdybym dostała tylko jeden dzień, tak wiele chciałabym naprawić. Może nie byłam tak obojętna jak bracia Holmes, ale zdecydowanie za mało korzystałam z obecności mamy i taty. Jeszcze chwilę stoję na dworze, próbując ochłonąć. W końcu wracam do szpitala. Sherlock siedzi obok swojej matki, a jego twarz nie wyraża żadnych emocji. Chyba rozmawiali, ale umilkli, gdy tylko mnie zobaczyli. Staję w rogu sali kawałek od nich, nie chcąc znów ponieść się emocjom. Po kilkunastu minutach do poczekalni wchodzi Mycroft z niezbyt przyjazną miną. Zbliża się do swojej matki, która zrywa się z miejsca, by objąć syna, a ja podchodzę trochę bliżej, stając obok. Co ona... Mycroft zerka na mnie, pytanie kierując do brata, który jednak posyła mu znaczące spojrzenie, więc milknie. Rzucam starszemu Holmesowi pogardliwe spojrzenie, które ignoruje. Niedługo potem zjawia się lekarz, więc wszyscy spinamy się w oczekiwaniu. Mogą państwo odetchnąć z ulgą. Poduszka powietrzna zapobiegła wielu obrażeniom. Jest nieźle poobijany, ale poza złamanym żebrem i rozcięciem na czole nic mu nie jest. Miał nieduży krwotok wewnętrzny, ale operacja przebiegła pomyślnie i udało się usunąć fragmenty strzaskanego żebra. Już jutro powinien dostać wypis. Mężczyzna uśmiecha się szeroko, a wszyscy wypuszczamy z ulgą powietrze. Mogło się to skończyć o wiele gorzej. To naprawdę wspaniała wiadomość. Dziękuję. Wanda znów przeciera oczy i uśmiecha się do doktora. Teraz śpi, ale mogą państwo do niego zajrzeć za parę minut. Powinien się obudzić. Lekarz rusza, żeby nas odprowadzić i wszyscy oprócz mnie idą za nim. Wanda odwraca się i patrzy na mnie zaskoczona. Chciałam tylko wiedzieć, czy dobrze się czuję. Zostanę tutaj. Kobieta kiwa głową i odchodzi z synami. Jakby nie patrzeć, znam ojca Sherlocka tylko z jednych odwiedzin. Po około pół godzinie, gdy na dworze zaczyna się ściemniać, wracają. Wstaję z krzesła i do nich podchodzę. Wyglądają na rozluźnionych, co bardzo mnie cieszy. I co, jak się czuję? Pytam i o dziwo odpowiada mi Sherlock. Całkiem nieźle, ma sporo siniaków, ale poza tym nie narzeka. Stwierdził, że winę za ten wypadek ponoszą obie strony, ale był szczęśliwy, że ani jemu, ani drugiemu kierowcy nie stało się nic poważnego. Kiwam głową. I co, zostaniesz tutaj na noc? Pytam Wandy, która trochę markotnieje. Nie, nie mogę. Musiałabym gdzieś się zakwaterować na tę jedną noc, bo chyba nie zdążę na żaden pociąg do domu.
Nawet tak nie mów. Możemy cię przenocować. Mówię pewnie, odwracając się do Sherlocka, czekając na jego równie entuzjastyczne zapewnienia, ale ten tylko wzrusza ramionami. Ty chyba sobie... Mycroft! Starszy brat unosi brwi. Nie rozumiem, jak sam możesz tego nie proponować. Masz wielki dom z kilkoma sypialniami, a ty... Jeśli faktycznie nie będzie innej możliwości. Mycroft brzmi, jakby musiał poświęcić połowę swojego dobytku. Wy sobie teraz kpicie! Krzyczę, ale widząc zaciekawione spojrzenia ludzi, ściszam głos. To jest wasza matka! I nie potrafię pojąć, dlaczego żaden nic nie mówi. To powinno być naturalne, że proponujecie jej nocleg albo jakiekolwiek wsparcie. No dobrze, odzywa się ze znudzeniem starszy brat, ale mu przerywam. <laughs> Zamknij się. Jeśli to dla ciebie taki problem, to sama ją ugoszczę, a ty? Wymierzam oskarżycielski palec w stronę Sherlocka. Nawet nie waż się sprzeciwiać. To naprawdę żaden problem i będę nalegać, żebyś do nas przyjechała. Odwracam się do Wandy, która wygląda na tak samo zaskoczoną jak jej synowie. Biorę kobietę pod rękę i zaczynam prowadzić do wyjścia. Wstydzilibyście się. Cedzę przez zęby w stronę Holmesów i wychodzę z ich matką na zewnątrz. Zatrzymujemy się przy ulicy i dopiero wtedy trochę się uspokajam. Och, przepraszam, że tak się uniosłam. Mówię cicho. O, to ja powinnam przeprosić za moich synów. Kobieta wzdycha, ale słyszę, że jej głos drży. Tak wiele osiągnęli, ale rzadko się widujemy. Nie spodziewałam się, że będzie ci tak na mnie zależeć. Patrzy na mnie naprawdę poruszona, a ja spuszczam wzrok. To było chyba zbyt nachalne, ale kiedy straciłam rodziców, po prostu nie potrafię patrzeć na taką obojętność. To ty ich urodziłaś, opiekowałaś się, pomagałaś, tak szybko się o tym zapomina. Nagle obok nas staje Sherlock, więc urywam, mierząc go chłodnym spojrzeniem. Bez słowa zatrzymujemy taksówkę i ruszamy na Baker Street. Chociaż nie mamy najlepszych warunków, to oczywiście nie jest problem, żebyś u nas spędziła tę noc. Brunet mówiąc to nawet na mnie nie patrzy. Samochód zatrzymuje się przed naszym mieszkaniem i wchodzimy do środka. Kierujemy się schodami i stajemy w salonie. No cóż, mój etap na sprzątanie już dawno się zakończył, tak więc wygląda tu jak wygląda. Będziesz mogła spać w mojej sypialni i ja się zdrzemnę na kanapie.
Nie trzeba. Sherlock próbuje mnie odciągnąć od tego pomysłu, chociaż wiem, że takie rozwiązanie byłoby dla niego najwygodniejsze. Już dość pomogłeś. Idę zabrać swoje rzeczy. Świdruję go spojrzeniem i wbiegam schodami na górę. Zaczynam zbierać ubrania z łóżka i względnie ogarniam, chociaż moja sypialnia jest w lepszym stanie niż salon lub kuchnia. Znów jestem rozdrażniona i przez parę minut tylko wpatruję się w ścianę, próbując ochłonąć. Siadam na łóżku, a przed oczami pokazują mi się twarze moich rodziców. Naprawdę rzadko o nich myślę, ale gdzieś głęboko wiem, że za nimi tęsknię. W końcu się otrząsam i już spokojniej schodzę na dół. Słyszę kroki, a gdy wchodzę do salonu, widzę, że pani Holmes wychodzi z kuchni, gdzie stoi Sherlock. Zrobię coś do jedzenia. Mówię, podchodząc do detektywa. Nalewam wodę do czajnika i go włączam, czując na sobie wzrok bruneta. Przepraszam. Unoszę brwi i odwracam się, patrząc w jego błękitne oczy. Chyba nie mnie powinieneś przepraszać. Już rozmawiałem z moją matką, ale nie o to chodzi. Nie mogę wiedzieć, co czujesz i masz rację. Nie doceniam tego, co mam. Tacy już z bratem jesteśmy i nie wiem, czy stać mnie na większą wrażliwość. Mrugam zaskoczona, nie wiedząc, co powiedzieć. Sądzę, że cię stać, ale nie chcesz, żeby to było twoją słabością. Wściekłam się po prostu, widząc brak zainteresowania z twojej strony względem rodziców. Holmes kiwa głową i chyba chce coś jeszcze powiedzieć, ale milknie. W ciszy robię kilka kanapek, a on zalewa herbatę wrzątkiem. Jego mama w tym czasie ogląda salon, przechadzając się po nim i widzę lekki uśmiech błąkający się na jej twarzy. Biorę talerz z kanapkami, a Sherlock dzbanek i filiżanki i stawiamy wszystko na stole na środku pokoju. Dosuwamy trzy krzesła i wszyscy siadamy. Wanda zerka to na mnie, to na Holmesa, a ja, chociaż nie jestem głodna, skupiam się na kanapce. Pani Holmes szturcha Sherlocka, na co ten w końcu się odzywa, podnosząc na mnie wzrok i biorąc głęboki wdech. Zostaniesz moją żoną?